Witam kochani w kolejnym przeglądzie Action. Pokażę Wam mop, który w Empiku kosztuje prawie dwa razy drożej. Będzie dużo nowości do ogrodu. Nożyce do przycinania gałęzi, sekatory i wiele innych. Kropelkowy nawadniacz do doniczek w kształcie kuli. Szklany słoik żebrowanym wzorem do przechowywania. 500 ml pojemności. Zapłacicie niecałe 7 zł. Kolejny mamy większy słoik 900 ml pojemności. Z wysokiej jakości szkła, z subtelnym prążkowanym wzorem z solidnym zapięciem na klips. Zapłacicie niecałe 8 zł. Słoik na przetwory o pojemności 1 litra. Dzięki wieczku na zacisk i silikonowej uszczelce świetnie nadaje się do robienia przetworów czy weków. Zapłacicie niecałe 13 zł. Te słoiki mają aż 3 litry pojemności, również nadają się na przetwory. Zapłacicie niecałe 23 zł. A to słoiki na zapasy. 1200 ml pojemności. Z aluminiową nakrętką. Przyda się do przechowywania kawy, herbaty i cukru. Na szkle znajdują się tłoczone napisy w języku angielskim kawa, kuchnia, cukier. Zapłacicie niecałe 7 zł. Szklana miska na sałatkę. O średnicy 22 cm. Zapłacicie 6 zł i 79 groszy. Słoiki na zapasy. Dwie sztuki w opakowaniu po 500 ml pojemności. Zapłacicie niecałe 7 zł. Szklana bombonierka z pokrywką na nóżkach. Możecie myć w zmywarce. Zapłacicie niecałe 7 zł. Łańcuch świetlny. 10 lampek LED z wiosennymi nadrukami słodkich kwiatów margaretki. Całkowita długość 320 cm. Do użytku w pomieszczeniach. Działa na dwie baterie dostępne oddzielnie. Zapłacicie niecałe 18 zł. Doniczka z prążkowanym wzorem o średnicy 25 cm, różne kolory do wyboru. W 100% wykonane z plastiku z recyklingu. Zapłacicie niecałe 15 zł. Za doniczki o średnicy 30 cm. Zapłacicie 22 zł i 49 groszy.
Mini szklarnia z pokrywką. 19 na 39 cm. Do uprawy własnych warzyw i owoców. Pokrywka pomaga utrzymać dobrą wilgotność gleby i przyjemną temperaturę. To idealne warunki do kiełkowania. Zapłacicie niecałe 15 zł. Sztuczna trawa o wymiarach 100 na 200 cm. Zapłacicie niecałe 65 zł. Poduszka pod kolana. 47 na 27 cm. Z miękkiej i wytrzymałej pianki z pamięcią kształtu. Dzięki wytrzymałemu materiałowi będzie przyjemniejsza praca w ogrodzie bez obolałych kolan. Zapłacicie niecałe 18 zł. Mata antykorzenna o wymiarach 5 metrów na 2 metry. Do umieszczenia pod chodnikiem, żwirkiem lub trocinami, żeby chronić ogród lub warzywnik przed rozmaitymi chwastami. Zapłacicie niecałe 28 zł. Nawadniacz kropelkowy do doniczek 28 cm wysokości. Prosty w użyciu. Zieleń w domu to zawsze przyjemny widok. Ale podlewanie roślin to już dodatkowy obowiązek. Podlejesz za dużo, będzie źle. Podlejesz za mało, jeszcze gorzej. Ta kula podaje dokładnie tyle wody, ile kwiat potrzebuje i wtedy, kiedy jej potrzebuje. Nalej do niej wody, wsadź ją do doniczki i o niej zapomnij na jakiś czas. W ten sposób nigdy nie przelejesz ani nie przesuszysz rośliny. Zapłacicie zaledwie 3 zł. Nożyce do gałęzi. 50 cm długości. Tnie gałęzie o grubości do 3 cm średnicy. Możecie przycinać drzewa i krzewy. Rączka jest antypoślizgowa, dzięki czemu można ją dobrze trzymać w ręku. Zapłacicie niecałe 40 zł. A to są nożyce do żywopłotu. 57 cm długości. Z miękkimi uchwytami będzie Wam wygodnie trzymać, dzięki czemu błyskawicznie uporacie się z tym zadaniem. Zapłacicie niecałe 30 zł. Sekator ogrodowy z ostrzami z teflonu i tytanu. Nadaje się do cięcia materiałów o grubości do 1 cm. Zapłacicie niecałe 28 zł. Następny sekator z wygodnym uchwytem. Z blokadą bezpieczeństwa. Świetnie się nadaje do przycinania wszelkich kwiatów i gałązek do grubości nawet o średnicy 1,5 cm. Zapłacicie niecałe 12 zł.
Nożyce do przycinania kwiatów i roślin o średnicy 8 mm. Z miękkim uchwytem. Dostępne różne kolory. Możesz też przyciąć sekatorem końcówki łodyg w bukiecie świeżych kwiatów. Dzięki temu kwiaty pozostaną piękne jeszcze dłużej. Zapłacicie niecałe 9 zł. Szczotka ze skrobakiem do usuwania chwastów pomiędzy płytami w ogrodzie. Zapłacicie 4 zł i 49 groszy. Te szczotki są z drewnianym trzonkiem w zestawie. Trzonek ma 125 cm długości. Zapłacicie niecałe 11 zł. Łopata z trzonkiem z uchwytem o długości 116 cm. Z powlekanego metalu. Zapłacicie niecałe 35 zł. Pojemnik do przechowywania z uchwytami. 35 na 28 cm, wysokość ma 11 cm. Zapłacicie niecałe 13 zł. Organizer z 5 szufladami. Wykonany z solidnego sztucznego tworzywa. 33 cm na 26 i 24 cm wysokości. Zapłacicie 43 zł i 79 groszy. Obrus winylowy z wiosennym motywem o wymiarach 140 na 250 cm. Zapłacicie niecałe 30 zł. Kolejny mamy z motywem kwiatowym o wymiarach 140 na 200 cm. Zapłacicie niecałe 23 zł. Pojemnik na tabletki z pojemniczkami i naklejkami. Zapłacicie niecałe 7 zł. Torba Action z napisami. Posiada dwa długie uchwyty. Można nosić na ramię, o wymiarach 38 na 45 cm. Idealna jako torba na zakupy. W 100% wykonana z bawełny. Zapłacicie niecałe 7 zł. Czteroczęściowy zestaw do mycia twarzy. W zestawie znajdziecie balsam oczyszczający z olejkiem, aloesem, miętą i wyciągiem z chryzantem, dwie opaski na nadgarstki, żeby nie ściekała Wam woda po rękach podczas mycia. Idealne spa w domowym zaciszu. Zapłacicie 17 zł i 49 groszy.
Maska na oczy. Nadaje się do użycia zarówno na ciepło, jak i na zimno. Wypełnienie z soli dla głębokiego relaksu. Miękka powierzchnia jest przyjemna w dotyku. Zapłacicie niecałe 8 zł. Może się przydać do tego zestawu szczotka do czyszczenia twarzy 4 w 1. Do czyszczenia, złuszczania i nakładania produktów. Tutaj macie całą instrukcję. Zapłacicie 3 zł i 49 groszy. Mata antypoślizgowa do szuflad zapobiega przesuwaniu się podczas otwierania, o wymiarach 125 na 45 cm, możecie przycinać na wymiar. Kilka kolorów do wyboru. A jej cena to 6 zł i 49 groszy. Zestaw do mycia podłóg. Składający się z 17 elementów. 8 ściereczek do czyszczenia na sucho i 8 ściereczek do czyszczenia na mokro. Dociera do każdego miejsca dzięki obrotowej głowicy. Lekki i łatwy w użyciu. W Empiku za ten zestaw zapłacicie 44 zł i 20 groszy. W Action zapłacicie niecałe 23 zł. Chłonne ściereczki z mikrofibry. 4 sztuki w opakowaniu. Zestaw zawiera jedną ściereczkę ścierną i 3 miękkie ściereczki do kurzu i zanieczyszczenia. Do stosowania na wielu powierzchniach. Zapłacicie niecałe 9 zł. Zestaw antybakteryjnych czyścików, 3 sztuki w opakowaniu, jedna strona do szorowania, druga strona do polerowania. Zapewnia połysk i nie pozostawia zacieków. Różne warianty do wyboru. Idealne do czyszczenia łazienek i kuchni, poradzi sobie z trudnymi do usunięcia zabrudzeniami. Ich cena to niecałe 9 zł. Gąbki do kurzu. 2 sztuki w zestawie. Różne kolory do wyboru. Idealny dla alergików, ponieważ skutecznie wychwytuje kurz, uniemożliwiając jego unoszenie się, nie wymaga żadnych dodatkowych środków czyszczących. Przed pierwszym użyciem należy dobrze wypłukać w wodzie. Zapłacicie niecałe 7 zł. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, trzymajcie się cieplutko.